Znajdujemy się na wzgórzu Mentorella. Sanktuarium Matki Bożej Łaskawej to jedno z najstarszych miejsc maryjnych w Europie, położone na terenie gminy Capranica Prenestina, Guadagnolo, w pobliżu Rzymu, na jednym ze wzgórz Gór Prenestyńskich otaczających Rzym. W dalekiej przeszłości, za czasów Imperium Rzymskiego, miejsce to było obficie pokryte lasami. Stąd Rzymianie wybierali je jako cel swoich wypadów na polowania. Ten właśnie czasokres dał początek historii tego miejsca. To tu trybun rzymski pod koniec I wieku otrzymał łaskę wiary przez objawienie się mu Chrystusa Zmartwychwstałego podczas polowania. Tradycja opisuje to wydarzenie jako wizję Chrystusa między rogami jelenia, którego żołnierz śledził, by go upolować. Wykorzystując konfigurację terenu, Rzymianie wykuli w skale cysternę do zbierania wody deszczowej, ponieważ w tej okolicy brakuje naturalnych źródeł. To miejsce zaznaczyli małymi świątyniami ku czci bogów rzymskich, co było ich zwyczajem. Ulubioną boginią w tym terenie była bogini Fortuna, patronka polowań. Na początku IV wieku za imperatora Konstantyna na ruinach świątyń pogańskich, których świadectwem są te kamienne kolumny, powstanie pierwsza kaplica chrześcijańska ku czci świętego Eustachiusza Męczennika. Placyd, bo takie było jego imię, przyjąwszy wiarę i chrzest Chrystusa, objął imię Eustachy, przyszły męczennik Pana Eustachiusz. W historię tego miejsca wpisał się również inny wielki człowiek, jakim był wówczas młody Benedykt z Nursji. To właśnie w tej grocie Benedykt spędził 2 lata swojego życia, zanim stąd przeniósł się na wzgórze równoległe nad miejscowością Subiaco.
Fragment XVII-wiecznej kaplicy powstałej ku upamiętnieniu wydarzenia objawienia Chrystusa Placydowi, przyszłemu męczennikowi Eustachiuszowi. Jesteśmy w domu Najświętszej Maryi Panny Łaskawej, która od ponad 15 wieków przywołuje do swojego serca swoje dzieci. Tutaj je przyjmuje, za nimi się wstawia. Święty Jan Paweł II, wielokrotny pielgrzym do tego miejsca, oprócz swojego ducha, który nam pozostawił, pozostawił nam ślady również swojego ziemskiego życia, a są nim relikwie jego krwi. Papież święty Jan Paweł II był gościem naszego domu 7 razy prywatnie. Podczas tych swoich wizyt spędzał 2 godziny na modlitwie z jego matką w kościele, krótka przechadzka po okolicy, posiłek ze wspólnotą, krótki odpoczynek i powrót do Watykanu. Kolejnymi kustoszami tego miejsca byli przez prawie 8 wieków benedyktyni, po nich wspólnota Towarzystwa Jezusowego, jezuici, a od 1857 roku rodzina zmartwychwstańcza Zgromadzenia Zmartwychwstania Pana naszego Jezusa Chrystusa. Matka Boża Mentorelska od ponad 15 wieków objawia swoją matczyną miłość, wstawiając się za swoimi dziećmi, które tutaj do niej przybywają i na jej ręce składają własne prośby. Za łaski otrzymane obficie jej dziękują i wychwalają jej imię. Kiedy na początku V wieku zostanie ogłoszony dogmat o Bożym Macierzyństwie Najświętszej Maryi Panny Łaskawej, będzie to czas, w którym jej imię przybędzie do Europy. To właśnie wtedy rozpocznie się budowa świątyni Matki Bożej Większej w Rzymie, znanej jako Santa Maria Maggiore. I w tym momencie imię Maryi rozproszy się po całym Półwyspie Apenińskim, jak i również w Europie. To wtedy jej imię przybędzie na wzgórze Mentorelskie. Przypisane do kaplicy ku czci świętego Eustachiusza sprawi, że to Maryja stanie się panią tego miejsca i szybko okaże się mocną pośredniczką łask. Dlatego wierni będą pielgrzymować do niej już od tamtego czasu. Ciekawostką jest, że przez prawie 8 wieków nasza Pani nie będzie miała żadnego oblicza. Wierni będą przybywać, przed nią stawać, do niej się modlić, ale nie będą jej widzieć jej oblicza, ani pisanego, malowanego, ani rzeźbionego.
To dopiero w XII wieku pojawi się figura, która do dzisiaj wita pielgrzymów na Mentorelle. Będzie to czas, kiedy benedyktyni posługują na tym miejscu. Czas, kiedy Kościół wyznaczy to miejsce jako cel pielgrzymek pokutnych, ale to ona swoją czułością będzie sprawiać, że wierni będą chcieli tu wracać. Tak jak stało się to ze świętym Janem Pawłem II, który jako biskup, kardynał wielokrotnie pielgrzymował do tego miejsca, a jako papież odwiedził je 8 razy. Również jego następca, Józef Ratzinger, kardynał, wybrany na papieża z imieniem Benedykt XVI, przybędzie do Matki Bożej Łaskawej 29 października 2005 roku. Przybyli oni tutaj śladami wielu innych świętych, którzy odwiedzili to miejsce, jak święty Benedykt wspomniany wcześniej, według tradycji święty Franciszek, święty Dominik i wielu innych, którzy dzięki spotkaniu z Matką Bożą Łaskawą uświęcili swoje życie darami, jakich Bóg im udzielił, na wzór wiary świętego Eustachiusza, który oddał swoje życie za wiarę w zmartwychwstałego. Najświętsza Dziewico Mentorelska, nasza najukochańsza Matko, ozdobo tej świętej góry oraz miasteczek i wiosek, które są Twoją koroną. Spójrz łaskawie na wszystkich pielgrzymujących do tego sanktuarium. Skieruj swój matczyny wzrok na nas, grzeszników, którzy z sercem skruszonym błagamy przez Twoje wstawiennictwo u Bożego Syna o przebaczenie naszych grzechów i wzrost wszelkich najpiękniejszych cnót. Najczystsza Matko, spraw, abyśmy posileni chlebem aniołów i umocnieni Twoim orędownictwem mogli opuścić to święte wzgórze z pokojem w sercu i powróciwszy do naszych rodzin, głosić Twoją chwałę z nadzieją, że za przyczyną Twoją oraz dzięki zasługom Syna Bożego pieśń chwały będziemy śpiewać w wieczności. Amen, amen. Pani Mentorelska, Matko łaskawa, módl się za nami. Eviva Maria!